Ja podejrzewam, że to jest dżin. Może.
Jest duży, jest w miarę dowodów, tak. Bo mamy tak o,
Jest duży w miarę dowodów? Okej.
Jest tak o, czaszka, koło demona, interaktyw, samochód, ten, no, mamy dużo dowodów.
Co to jest koło demona?
Chodź ci pokażę.
Zobaczymy, czy to mining może jest podczas hunta.
No to pentagram. Pentagram to przeklęty przedmiot. Ja pierdolę. Kurwa, Hunta ktoś zajebał. Co za
Uwaga, może być hunt, bo koło podpaliłem demona.
Kurwa, co za typ. Kurwa, koło demona on odpalił i <laughs> jest hunt, jest hunt. No co za typ, ty, no wiadomo, że będzie hunt, jak on pentagram odpalił. Co za ziomek, nie? <laughs> Koło demona i on już leci, kurwa.
Uwaga, bo dosłownie za kilka sekund będzie kolejny hunt.
Ja nie mogę, co za ziomek, nie? Nie wierzę w to.
Uwaga, naprawdę mówię, będzie za 10 sekund hunt, bo on nie dokończył go, zabił typ... Bo zabił typa i będzie kolejny hunt.